Siemaneczko, z tej strony Niedźwiedź filmuje. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku nagrywamy materiał, o który prosiliście już bardzo, bardzo, bardzo dawno. Już z 2 lata temu pierwsze teksty się pojawiły. Kiedy będzie ten materiał? No i w dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o tym, jak ja stabilizuję z łapy, jak nagrywam z łapy, jak wszystko nagrywam z łapy, że to jest takie masełeczko. Ja nie mówię, że nie nagrywam już z gimbala, bo ostatnio się bardzo przeprosiłem z gimbalem, ale w tym odcinku Wam wytłumaczę kiedy, gdzie, po co, jak używać tego gimbala, kiedy go nie używać. Tak więc dzisiaj wlatuje malutkie intro i widzimy się już w materiale docelowym. Swoją drogą sprzedałem mojego gruza, sprzedałem Chryslera, miałem kupić Chargera, ale wyszło na to, że kupiłem. No i teraz tak, jeśli chodzi o nagrywanie filmów, jeśli chodzi o gimbala, no to jak wiecie, ja nagrywam Crane'em czwórką. Jest to gimbal, który naprawdę służy mi od wielu lat. To nie jest jakiś film sponsorowany, dzisiaj nikt nas nie sponsoruje, tylko po prostu chcę Wam troszkę zobrazować, kiedy będziemy używać tego gimbala, kiedy nie będziemy go używać. Tak więc no, gimbala używam zawsze, jak nagrywam eventy. Od około 1,5 roku lecę cały czas na gimbalu. No i bardzo się z nimi przeprosiłem, jeśli chodzi o nagrywanie, ponieważ dużo wybaczają. No i dzisiaj chciałem zrobić taką małą taką tabeleczkę zrobimy, o takie coś zrobimy, za i przeciw nagrywania z łapy. No ale od czasu jak ja pamiętam, jak nagrywam filmy, no to zawsze ktoś mi mówił, ale ty stabilizujesz z łapy i tak dalej. Tak więc no, lecimy z temacikiem. To nie jest mój mainowy obiektyw, tylko ja z tamtego obiektywu nagrywam, ale na początek chciałbym zacząć na szerokim szkle i Wam zobrazować, jak bardzo różni się stabilizacja na szeroko kontra na wąsko. Jakbym używał 11 mm, no to jeszcze łatwiej by nam się stabilizowało, ponieważ no, mamy szerszy kąt, no i ogólnie nie widać tych drgań, nie, jest taka no, szersza perspektywa, nie? Tak samo też się parę osób pytało, ta rączka, którą tutaj mamy, to ona jest oryginalna z Tiltą, z tą klatką, którą dostałem. Przy nagrywaniu z ręki jest to fajna opcja, ponieważ trzyma nam całą puchę. Ta rączka tutaj, ten uchwyt taki skórzany, no i po prostu jest wygodniej. Specjalnie zawsze dociążam kamerę, żeby po prostu no, łatwiej się chodziło, ponieważ no, jak zwrócicie uwagę, jak coś ciężkiego weźmiecie, kurde, no cegłę weźcie sobie tą cegłę i spróbujcie coś cegłą nagrać. Kurde, ja gadam w ogóle jaką cegłą. Spróbujcie czymś ciężkim sobie ponagrywać, no to sama ta waga robi swoje, co nie? Mając coś leciutkiego, czyli telefon bez stabilizacji, no to drży strasznie bardzo mocno, no i nie da się tak wystabilizować tego wszystkiego, a jak mamy już coś cięższego, no to jest dużo łatwiej. Dlatego no, ja top handla takiego używam, plus monitor, no i dosyć ciężka bateria jest tutaj na przodzie. Wkładam sobie tutaj na tą rączkę, no i Zakręcam HDMI-ka, puszczam sobie normalnie takiego leciutkiego zawiniętego i w zależności od sytuacji często stosuję też tutaj mikrofon kierunkowy. No ja go teraz nie będę używał, ponieważ nie potrzebujemy. No i to jest mój taki setup do nagrywania z ręki. No gimbal daje nam taką możliwość, że dłuższe przebitki możemy nagrywać, czyli na przykład jeżeli mamy jakiś wywiad do nagrania, czyli jeżeli mamy jakąś długą przebitkę, spacer, cokolwiek długiego do nagrania, no to jest spoko opcją. Tak więc no tutaj zdecydowanie gimbal wygra kontra łapa, ponieważ no ciężko jest cały czas skupionym chodzić, no i na tip-topach takich sobie spacerować. Jeśli chodzi o plusy nagrywania z łapy, no to na pewno mobilność, jeśli chodzi o różnorakie ujęcia. No wyobraźcie sobie teraz gimbala, no i zmianę obiektywów, zmianę ogniskowej, to za każdym razem musicie tego gimbala wyważać. Po prostu w tym samym krótkim czasie, jak nagrywamy z gimbala, a nagrywamy z łapy, no to nagrywając z łapy mamy dużo więcej kadrów, ponieważ no bardzo szybko możemy sobie odzoomować nasz kadr, no i mamy na szeroko, na wąsko, możemy się bardzo szybko odwrócić, no i jest leciutka sprawa. Niestety, ale tego gimbala trzeba wyważać. Jeśli chodzi o run and gun, no to ten gimbal jest taki, że no po złożeniu w większości przypadków jest tak, że no trzeba te ramiona poskładać, na nowo go wyważać, no i to troszkę zajmuje. Wyciągamy taką puchę naszą przygotowaną całą do nagrywania, jesteśmy gotowi do strzelania. Tak więc kolejny punkcik wlatuje właśnie dla nagrywania z łapy. Kolejnym minusem gimbala jest waga. No, nagrywając cały dzień za pomocą gimbala, no to niestety, no ale troszkę no, plecy cierpią na tym, dodatkowo łapa. No i teraz sobie wyobraźcie, nagrywając w takich chaszczach fajne przebitki, jakieś dłuższe strzały, no jest po prostu ciężko, no naprawdę trzeba omijać te wszystkie nierówności i tak dalej. No i nagrywając z łapy niestety nie będzie to tak fajnie, stabilnie wyglądało. Tak więc no tutaj plus wlatuje do gimbala. Jedną z takich zasad, jeśli chodzi o nagrywanie z łapy, ponieważ zaczniemy od łapy, potem porównanie takie sobie zrobimy, jeśli chodzi o ujęcia te same, ale za pomocą gimbala. No to jeśli chodzi o nagrywanie z łapy, no to ja trzymam po prostu puchę w ten sposób, że mam tutaj obiektyw, tak jakbym chciał pierścieniem tutaj kręcić, ale mam przeważnie tutaj łapę tak umiejscowioną, żebym mógł szybko filtrem szarym sobie operować. No to takiego trochę ninja walka trzeba zrobić, no dużo osób o tym wspomina i tak dalej. Dużo osób też wspomina o butach, że buty trzeba mieć mięciutkie. Ja wyjeżdżając tutaj do Was, żeby nagrać dla Was ten materiał, no to tak naprawdę miałem to w dupie. To ja robię sobie po prostu do takiej pozycji, cały spięty tutaj jestem, żeby klata, wszystko tutaj się trochę pospinało. Wiecie, forma jakaś musi być, żeby ten brzuch wciągnąć, nie? Spinamy się, no i po prostu idziemy sobie w taki sposób, nie? Z takich rzeczy, które zauważyłem, jeśli chodzi o chodzenie, bo dopiero teraz sobie w głowie to koduję, jakie rzeczy mi pomagają przy tym, <laughs> no to jest to, że kolana mam bardzo blisko siebie, co nie? Że troszkę się człowiek gibota, nie? Ważne jest to też, żeby tą kamerę nie mieć tak do przodu, ponieważ no będziemy troszkę bujać tą kamerą, ale ja troszkę bardziej do klaty tutaj sobie przyciągam. Też nie róbcie tego, że tutaj zapieracie się o brzuch, ponieważ ten brzuch też Wam będzie drgania robił, chyba że macie jeszcze większy bebzol ode mnie.
no to ten tłuszczyk będzie Wam amortyzował. Wiadomo, te kroki troszkę inaczej stawiamy, że to nie jest takie coś, że wy idziecie po prostu normalnie, tylko każdy krok musi być taki zrobiony, że może tu stanę, będziecie lepiej widzieć, że jak idziemy, no to ja zawsze piętą najpierw staję, że to nie jest na paluszkach, że chodzę, tylko zawsze idę, że pięta pierwsza dotyka podłoża. Nie próbujcie robić tego na siłę, że to nie musi być zrobione tak na totalnie sztywno. Te ręce, które tutaj trzymacie, tą kamerę, ten obiektyw, to musi być takie, wiecie, wyczute. Czyli jak stawiacie tą piętę, to w tym momencie troszkę jakby puszczam ten obiektyw, że nie trzymam na siłę tego obiektywu, nie? Czyli po prostu jak idę coś takiego, to cały czas też tą ręką tutaj, tą chwytem takim staram się łapać, żeby to było jak najdelikatniej, nie? No i idąc w ten sposób, to delikatnie po prostu kontruję tą lewą ręką całość. Prawa ręka trzyma mi tylko kamerę, nie? Żeby ta kamera mi nie wypadła. I nagrywając Was, no jak widzicie, chodzenie na boki to już nie jest takie fajne, jak być powinno. I teraz chciałbym Wam pokazać dwa takie same ujęcia, idąc normalnie i idąc właśnie na ugiętych kolanach. No i dobra, lecimy dwa takie same ujęcia. Bez żadnej stabilizacji, bez ninja walka, bez pięt, bez jakichś tam wypocin, jeśli chodzi o łapska. A teraz to samo nagramy, idąc po prostu już starając się. No jest różnica, co? Ogólnie jest takie coś, że jak robimy ten krok taki piętą, kładąc całą nogę na ziemi, to jeszcze palce pracują, nie? Że jak zmieniamy ten ruch, to na paluszkach potem idziemy i pięta, paluszki, pięta, paluszki, pięta. Ostatnia rzecz, o której chciałem jeszcze Wam powiedzieć, no to jeśli chodzi o chodzenie, to nie róbcie dużych kroków, tylko malutkie kroczki takie, o tak jak teraz widzicie, no to mamy płynny obrazek, jakbym z gimbala szedł, prawda? Pamiętajcie, że jak nagrywacie z łapy, nagrywajcie sobie kawałeczek dalej i nagrywajcie troszkę szybciej, ponieważ no, zanim wy się wbijecie w ten ruch takiego tego ninja walka, no to troszkę to jeszcze potrwa, nie? A, jeszcze kolejną rzeczą jest to, jeśli chodzi o, tutaj taki jeszcze plusik tutaj będziemy musieli dodać, jeśli chodzi o gimbal kontra nagrywanie z łapy, że nagrywając bokiem chodząc, jest bardzo ciężko to zrobić. Gimbalem bez problemu paralaksy sobie zrobimy. Tak więc tu jeszcze plusik wlatuje do gimbala. Zasada szpagatowania. Wam zaraz wytłumaczę, o co tu chodzi. Jeśli chodzi o szpagatowanie, slider taki po prostu, no to tutaj nogi trochę inaczej się uginają, co nie? I tak samo ja robię na ślubie. Trochę dziwnie to wygląda, no ale ujęcie przede wszystkim wyrąbane we wszystko, jak człowiek wygląda. No i po prostu robimy Sobie coś takiego, ładniejszy kadr złapiemy i łapiemy po prostu kamyk, naszą przebiteczkę. To wiecie, chodzi o to, że robicie ten taki ruch tutaj, o moje kości. Musicie po prostu na tych kolanach lewo, prawo się wyginać. Dobra, zróbmy sobie teraz challenge. 28 mm nagrywając z łapy i 28 mm za pomocą gimbala. Za pomocą gimbala. No i zadecydujecie, które Wam się bardziej podoba. I stabilniej. Ale czy na pewno potrzebujemy? Sądzę, że tak. Do takich rzeczy jak tutaj teraz, co dzisiaj robię, no to jest dobrze użyć tego gimbala, nie? Gimbal dużo wybacza, nie? Kolejną rzeczą, jeżeli chcecie mieć fajne przebitki za pomocą no, gimbala lub też z łapy, no to nagrywajcie w większych klatkażach, ponieważ no, jak zrobicie ten szybki ruch, to nie zdążycie drżyć, tylko po prostu szybko machniecie tą łapą, no i po prostu spowolnicie sobie to, no i to wtedy spoko, fajnie, gładko wygląda. No i to jest właśnie to, nie? Że gimbal to mam taki setup, jak tutaj właśnie widzicie. Bardzo często nagrywam gimbalem, ponieważ no, nagrywając jakieś teledyski i tak dalej za pomocą no, z łapy, no to niestety, ale no troszkę będzie to drgało, co nie? Że to nie będą takie fajne ujęcia, jak być powinny, dlatego no używam gimbala. On jest ciężki, ma swoją wagę, nie wiem, ile ten setup waży i wyobraźcie sobie, no teraz no taka robota na 10 godzin, 12, chodząc z tym gimbalem, no to niestety, ale no mocno obrywa cały kręgosłup, tak więc no musicie sobie to wszystko przekalkulować, ile dacie radę z takim czymś chodzić, ponieważ ja nie wyobrażam sobie cały dzień chodzić z gimbalem, z takim setupem, jak tutaj mam. Ja lubię chodzić z monitorem, lubię mieć dobry podgląd, ponieważ no jak wiecie, no na tych małych monitorkach mało co widać. No dlatego no, cały setup leci tutaj właśnie na tego gimbala, plus jeszcze jedna dodatkowa tutaj bateria, mikrofon czasami wlatuje, no i to już się robi naprawdę ciężko. Nagram teraz dla Was jeszcze jeden taki filmik. W komentarzach dajcie znać, które ujęcia są nagrane za pomocą gimbala, a które ujęcia są nagrane za pomocą właśnie nagrywania z łapy. Tak więc sekcja komentarzy jest dla Was.
I don't gotta worry. Washing out the gray with all the good vibes, good vibes. 5, 4, 3, 2, 1.
I teraz chciałbym Wam wytłumaczyć, kiedy używamy właśnie gimbala, kiedy nagrywamy z łapy. I to nie jest tak, że Wy cały czas musicie z tym gimbalem łazić, nagrywać za jego pomocą. Mobilność, jaką nam daje nagrywanie z łapy, no to jest game changer, ponieważ no, bierzemy puchę i jesteśmy wszędzie. Możemy ukucnąć, możemy się schować za firankę. No wyobraźcie sobie takie akcje z gimbalem. No zawsze mamy ten dyskomfort taki, że coś nam wystaje, musimy całość trzymać.
Ktoś uderzy nam w puchę, ten gimbal się przekrzywi, a nagrywając z łapy po prostu poprawimy się i lecimy dalej. Tak więc no, do nagrywania takich rzeczy jak śluby, do nagrywania takich rzeczy jak jakieś eventy i tak dalej, spoko opcją jest nagrywanie z łapy, ponieważ no, zoomujemy sobie bardzo szybko ogniskową, no i mamy dwa kadry w ciągu bardzo krótkiej chwili. Jeśli chodzi o gimbala, no to wiadomo, mamy też eventy takie, gdzie no fajnie jest ponagrywać na dużych ogniskowych, co nie, jakieś przeloty, paralaksy i tak dalej. Jest to bardzo fajna sprawa, ale no generalnie ja gimbala używam na chwilę obecną przy jakichś tam większych produkcjach, które robię, no to używam gimbala po prostu do przebitek takich, gdzie będzie mi trudno chodzić, gdzie wiem, że będę potrzebował dłuższych kadrów, tak więc no dobrze sobie to wszystko jest przeanalizować, co, gdzie, kiedy potrzebujemy. To już zostawiam Wam. Zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz tam na dole, zostawcie oczywiście lajka, żeby ten kanał się jakoś rozwijał. Rozwija się swoim tempem, ale się rozwija. Jakbym wrzucał może jakieś rolki, więcej tych materiałów, no to może więcej coś by z tego było, ale nie mam parcia na to, nie potrzebuję nie wiadomo jakiej tam atencji. Tak więc no wy, stali widzowie, jak najbardziej mi tutaj wystarczacie. Tak więc napiszcie w komentarzu, czy jesteście gimbalowcami, czy jesteście po prostu osobami, które wolą jednak z łapy ponagrywać. Dajcie tam na dole w komentarzu znać. Wbijajcie też na mój sklep niedźwiedźfilmuje.pl, tam kupicie właśnie tego luta, którego w tym filmie używaliśmy. Nara!